Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem w Zieleńcu przy kamieniu Lubarsza, dziewięćset dwadzieścia metrów. To był, o tutaj jest Henrich, pionier turystyki w Górach Orlowskich, budowniczowi schroniska wież widokowy na szczycie Orlicy. I właśnie na Orlicę będziemy szli do góry. O, szlak. A na Orlicy jest godzina drogi zielonym. I tam będę szedł. Zieleniec, tu schronisko Orlica, piętnaście minut, siup, Polanica i widoki. I droga jest fajna, tylko trzydziestego kwietnia jest. No, powyżej tysiąca już będzie śnieg i niektórzy już wymiękną. Widzicie, że jest szeroka, ale niestety troszkę uciążliwa. To jest zielony szlak. No i już widać wieżę. Tam popatrzcie nad drzewami, nie będę przybliżał. No, szybciutko, bo wysoko się podjechało na te osiemset z hakiem, a to jest tysiąc osiemdziesiąt cztery. Także nic trudnego, z małymi dziećmi można jechać. I wieża widokowa na Orlicy. Szedłem trzydzieści minut, pół godziny od kamienia, a dalej zobaczymy. I kierunek, jaki kierunek? Kierunek patrzenia. I teraz jesteśmy na wieży widokowej na Orlicy. Jest, jest po prostu o, zamglone niebo, to tak nie ma fajnie, nie ma fajnych zdjęć, nie będzie fajnych ujęć. Musicie sami wejść, sobie zobaczyć. No i na razie. Jesteśmy na Orlicy, tysiąc osiemdziesiąt cztery metry. Tam była wieża widokowa, o, widzimy. A Orlica jest właściwa tutaj. I mamy tutaj obelisk. I tutaj kto był na Orlicy, Chopin i Quincy Adams.
Tu jeszcze o.
I za dużo jest ludzi. Idziemy dalej.